Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Łukasz, to był bardzo zróżnicowany sezon dla Polonii, bo runda jesienna imponująca, wiosenna to już trochę kłopotów kadrowych i odbiło się to na wynikach, tak?
Tak, na pewno cieszymy się, że w rundzie jesiennej udało się nazbierać odpowiednią ilość punktów do utrzymania. Byli wszyscy zawodnicy, gra fajnie wyglądała. No i wiadomo, przez ten sezon przygotowawczy zimowy liczyliśmy na pewno na pierwszą trójkę, no ale runda wiosenna zweryfikowała to wszystko, dużo kontuzji, nie było ludzi do grania, nie było żadnych zastępców. No i zakończyliśmy ten sezon na 12. miejscu. Na pewno każdy z nas liczył na więcej, na pewno trener liczył na więcej, na pewno zarząd, no i my jako zawodnicy, każdy miał pewnie jakieś wyższe cele. No ale jeżeli nie ma ludzi na zmianę, nie ma zawodników do grania, to graliśmy praktycznie kilka meczy gołą jedenastką, 12, 13 jeździliśmy, no i tak to się właśnie odbiło na miejscu w tabeli i na wynikach w rundzie wiosennej.
Nowe doświadczenie, 20 zespołów w lidze od czasu jak, znaczy będąc zawodnikiem i trenerem, to nie pamiętam właśnie, żebym uczestniczył w takiej lidze 20-zespołowej na tym poziomie. Także dla każdego z nas było to wyzwanie, dla chłopaków, dla działaczy, ale myślę, że wszyscy są po tym sezonie zadowoleni i tutaj wiadomo, że po to się trenuje, żeby grać i też ta przerwa zimowa, gdzie zawsze była przerwą taką pięciomiesięczną, skróciła się praktycznie do 3 miesięcy, także mieliśmy okazję krótko odpocząć, krótko, intensywnie potrenować i od razu grać, także myślę, że to z korzyścią wyszło dla piłkarzy, dla wszystkich.
Trener miał spore kłopoty kadrowe. Wiadomo, że nikt tak naprawdę zimą ilościowo nie wzmocnił tutaj zespołu Polonii Kępno. Jakościowo też nie były to wzmocnienia. Sezon był długi, wyczerpujący i to się odbiło na wynikach.
No tak, tutaj mówimy o 4-5 kontuzjach, które nam się przyplątały, a takie rzeczy się w piłce nożnej zdarzają i my po prostu nie byliśmy przygotowani na te kontuzje. Żeby zagrać tak wyczerpujący sezon, to kadra powinna liczyć minimum 20-22 zawodników. Myśmy mieli 20, w tym jeszcze dwóch młodych chłopaków, którzy się uczyli tak naprawdę piłki czwartoligowej. I to też miało duży wpływ na te nasze wyniki w tej rundzie. Fakt, że przed sezonem zakładaliśmy tutaj, że będziemy walczyć o trzecią ligę, ale po przerwie zimowej, gdzie zaczęliśmy grać, wiedzieliśmy, że będzie bardzo ciężko, musieliśmy zweryfikować swoje plany i tutaj dla nas priorytetem było utrzymanie i ten cel osiągnęliśmy.
Trenerze, to wcale nie był jakiś mało realny ten cel trzecioligowy, bo wiadomo, że przy kilku wzmocnieniach i dużym skoku organizacyjno-finansowym ten zespół, ten potencjał, który ma pan tutaj do dyspozycji, Tych chłopaków, ich stać na wywalczenie awansu do trzeciej ligi.
Trzon zespołu jest bardzo mocny, tutaj tak naprawdę od 4 lat gdzieś tam ta drużyna jest, czy już nawet od więcej odbudowana, ale przeze mnie od 4 lat jest budowana, także tutaj ten trzon zespołu jest silny, brakuje, tak jak tutaj wcześniej mówiliśmy, brakuje właśnie troszeczkę tej większej liczby zawodników, że na wypadek jakichś kontuzji, jakichś spraw osobistych czy kartek ta kadra jest szeroka i tutaj w tym momencie takich sytuacji nie ma problemu i to wtedy była szansa, realna szansa na powalczenie o coś więcej niż o środek tabeli, a myślę, że też moglibyśmy śmiało myśleć o awansie do trzeciej ligi.
Szkoda by było zmarnować takiego potencjału tutaj nie wykorzystać. Wiem, że panu kończy się kontrakt, a co z chłopakami, co z zespołem, co dalej z drużyną Polonii Kępno, bo nie brakuje głosów, że są poważne problemy i przyszłość pod dużym znakiem zapytania.
Tak, za 4 dni kończy mi się umowa z klubem. Ja tylko mam nadzieję, że ta rozmowa nie jest naszą ostatnią rozmową, choć mam duże wątpliwości co do przyszłości tego klubu, ale mam nadzieję, że tutaj nowy zarząd stanie na wysokości zadania 15, bo tak naprawdę mamy teraz do 15 wolnej, 15 dowiemy się już może nawet nie szczegółów, ale konkretów, jeśli chodzi o dalsze funkcjonowanie klubu.
Trenerze, większość chłopaków stawia sprawę jasno. Będzie trener Kowalczyk, oni też będą w tej drużynie.
Że na pewno tutaj też wiadomo, że to jest kwestia zarządu przede wszystkim, ale też ja też bym chciał sprawę też jasno powiedzieć, jeśli dogadamy się z zarządem, to myślę, że tutaj moim takim warunkiem jest to, że ten trzon zespołu, czyli ci chłopcy, którzy tutaj od wielu lat stanowią tutaj o obliczu tej drużyny, włącznie z Piotrkiem Cierlakiem zostaną, to ja też zostanę.